Witajcie w trzecim dniu naszego minikursu siedem kroków do szczęśliwszego życia. Mam nadzieję, że zebraliście już pozytywne refleksje i wykonaliście ćwiczenia w poprzednich, poprzednich dniach. A dzisiaj zajmiemy się jeszcze trochę poczuciem własnej wartości i przejdziemy do kroku trzeciego, czyli pozytywna codzienność, praktyka wdzięczności i regeneracji. Um, poczucie własnej wartości to jest temat rzeka. Dużo można by jeszcze powiedzieć na ten temat, ale chcę trochę do tego wrócić w nawiązaniu do dnia pierwszego i drugiego, w nawiązaniu do właśnie tego budowania samoakceptacji, bo to jest nasz fundament. W ogóle rozwój osobisty na tym się opiera, na rozwijaniu samoakceptacji, samoświadomości, sprawczości. I to jest nasza siła wewnętrzna. To jest, jeżeli dobrze o sobie myślimy, to też myślimy dobrze o swoich możliwościach. Jeżeli wierzymy w to, że mamy zasoby, a każdy ma swoje zasoby, tylko nie każdy w nie wierzy. Jeżeli wierzymy w to, że, że mamy te możliwości, to też będziemy w stanie skonfrontować się z różnymi trudnościami, pokonamy je. Patrząc też na swoje doświadczenia, na to, że w przeszłości poradziliśmy sobie z różnymi rzeczami, to damy radę i teraz. Damy radę i w przyszłości. Poczucie własnej wartości buduje się, taki trzon buduje się już w dzieciństwie i na to nie mamy wpływu, ale mamy wpływ na to, jak myślimy teraz o sobie. Dziecko, jeżeli słyszy takie mm, komunikaty typu zostaw, ja to zrobię, to może tylko o sobie pomyśleć, jeżeli to się zdarza często, to może pomyśleć, jestem słaby, nie dam rady, nie umiem. Jeżeli słyszy ryby i dzieci głosu nie mają, takie neg- bardzo negatywne przekonanie, to wtedy myśli, no tak, ja nic nie znaczę, nie mogę się wypowiadać. Jeżeli słyszy, nie mów tak, nie wolno tak mówić, bez wyjaśnienia w ogóle kontekstu i dlaczego tak nie można mówić i że na przykład mówiąc tak komuś robi przykrość, tylko słyszy nie mów tak, nie wolno tak mówić, to uczy się, że nie powinien czegoś, nie powinien wyrażać swoich opinii, prawda? Jeżeli słyszy nie płacz, nic się nie stało, to bzdura, to wtedy nie uczy się zaufania do swoich własnych emocji, bo ono się czuje nieszczęśliwe, jest mu przykro, a dorosły mu mówi, dorosły, który jest bardzo ważny w jego życiu, mówi mu, nie, nie masz racji, to jest bzdura, tak? Znowu potrzeba wytłumaczenia kontekstu typu, nie wiem, jeżeli się rozbiła szklanka, to można dziecku powiedzieć, rozumiem, że jest ci przykro, ale wszystko jest w porządku, to nie jest takie ważne, że ta szklanka się rozbiła, kupimy nową, będzie dobrze. Jakby bycie z tym dzieckiem, zaakceptowanie tego, że on płacze, że się przestraszył, że jest mu przykro, Danie mu możliwości wypowiedzenia i wyrażenia swoich uczuć uczy go, jak to robić, czym są emocje, jak rozpoznawać te emocje. Nie rodzimy się z taką umiejętnością nazywania emocji, dopiero dorośli nas tego uczą w dzieciństwie. Ale o emocjach to jutro. Dzisiaj o poczuciu własnej wartości. Poczucie własnej wartości, zdrowe poczucie własnej wartości jest zrównoważone, czyli nie czujemy się ani lepsi, ani gorsi od innych. To, o czym mówiłam już pierwszego dnia. Gdzieś wierzymy w to, że każdy ma taką samą wartość. I to podstawowe założenie powoduje, że nie potrzebujemy nikomu niczego udowadniać. Jeżeli się czujemy gorzej, mamy zaniżone poczucie wartości, będziemy się nieustająco porównywać, będziemy sobie też stwarzać w swojej głowie dodatkowe przeszkody. Na zasadzie, jeżeli ja nie wierzę właśnie w swoje możliwości, na przykład staram się o pracę, jeżeli uważam, że um, nie mam tych umiejętności, nie mam kwalifikacji, to już ta, ta moja postawa, to moje przekonanie będzie widoczne dla innych. Jakby już sobie um, obniżam szansę otrzymania tej pracy. Um, jeżeli myślisz, że ci się uda, jeżeli myślisz, że ci się nie uda, to w obu przypadkach masz rację. Bardzo dużo zależy od naszej, od naszych przekonań, od naszej postawy. To, to, tym emanujemy na zewnątrz. Łatwo jest rozpoznać ludzi, którzy nie wierzą w siebie, łatwo jest rozpoznać też tych po, po, na drugim końcu ekstremum, czyli ludzi, którzy mają zawyżoną um, samoocenę, czyli też nieadekwatną do tego, co jest w rzeczywistości. Tacy ludzie będą często dużo mówić o sobie, dużo mówić o swoich dokonaniach, jakby szukając tego poparcia, szukając akceptacji innych. I też będą udowadniać innym, że na przykład oni mają rację. A, a osoba z zrównoważonym, zdrowym poczuciem własnej wartości nie będzie musiała nikomu niczego udowadniać. Po prostu ona wie, co jest jej zaletą, jakie ma wady, jakie ma możliwości, bo już ma ten wgląd w siebie. Hmm.
Często zdanie o nas samych budujemy na tym, co mówią o nas inni. I to też gdzieś jest nasza scheda z dzieciństwa. I często tych, tego zdania nie podważamy. Budujemy samoocenę na tym, co o nas myślą inni. A rzadko uczymy się krytycznego myślenia. Krytyczne myślenie polega na tym, nie krytykujące myślenie, to nie krytyka, nie krytycyzm, tylko zrównoważone myślenie, czyli myślenie oparte na faktach. Nie wyciągam pochopnych wniosków, patrzę na rzeczywistość, rozważam wszystkie za i przeciw, patrzę na kontekst, patrzę na sedno jakiegoś zagadnienia. Nie oceniam pochopnie na podstawie bardzo niewielkich przesłanek. I teraz jeżeli na przykład ktoś skrytykuje mnie, to też to powinnam umieć rozważyć właśnie w swoim krytycznym myśleniu, czyli zobaczyć, co może być prawdą, na co powinnam zwrócić uwagę. Jeżeli kilka osób mi to samo mówi, no to już jest w podobnych kontekstach, tak, to już jest taki sygnał, ok, mogę się nad tym zastanowić. Czy to jest tylko i wyłącznie krytyka mojego zachowania, czy mojej osoby, bo to jest też ważne. To, co mówiłam, jeżeli krytykujemy osobę, jakie mamy do tego prawo? Zachowanie jak najbardziej. Komuś się może moje zachowanie nie podobać, może tego nie akceptować. Jeżeli to jest ważna sprawa, powinnam też umieć um, wziąć to pod uwagę, jeżeli chcę budować relacje z daną osobą. O relacjach też będzie potem, przy, przy kolejnym kroku. Um, zadbajmy o to poczucie, zdrowe poczucie wartości. To jest proces, raz będzie nam lepiej ze sobą, raz gorzej ze sobą. Um, trzeba to umieć budować, tak? Budujemy właśnie na tym, co już osiągnęliśmy, na naszych małych i większych sukcesach. I to sukces definiowany jako coś, z czego jesteśmy dumni, z czego jesteśmy zadowoleni. To nie musi być sukces definiowany, jak definiują go inni. Że na przykład jeżeli nie zarobię ileś tam, albo jeżeli nie mam domu z ogródkiem, to nie odniosłam sukcesu. A to jest absolutnie nasza indywidualna sprawa i my często nie zauważamy takich drobnych rzeczy, z których się moglibyśmy ucieszyć, bo czekamy na, na te wielkie a, sukcesy, które są tak naprawdę zdefiniowane przez kogoś innego, a nie przez nas.
Zróbmy sobie takich, taką listę swoich sukcesów mniejszych i większych, z czego jesteśmy zadowoleni, ale naprawdę spójrzmy na siebie w dłuższym okresie czasu i spójrzmy na siebie uczciwie, czyli wypiszmy wszystko, tak? Um, najmniejsze drobiazgi. Jeżeli to jest, nie wiem, umiejętność ugotowania dobrego posiłku, to to jest sukces. Nie każdy to potrafi. Naprawdę zróbmy taką mm, dobrą listę swoich, swoich skarbów, tak? Czyli swoich sukcesów, które nam potem pozwoli też rozwijać naszą wdzięczność. I to jest kolejny krok. Praktyka wdzięczności, codzienna praktyka wdzięczności, co zostało udowodnione, obniża nasz ból fizyczny, lepiej się czujemy fizycznie i chroni nas przed nieprzyjemnymi emocjami takimi jak gniew, chciwość, zawiść, zazdrość. Jeżeli umiemy doceniać to, co mamy, nie potrzebujemy już um, przyglądać się z zazdrością innym i porównywać się. To naprawdę jest bardzo otwierające doświadczenie, jeżeli zaczynamy dopiero praktykować wdzięczność, praktykować taką codzienną wdzięczność za małe i większe rzeczy, które nam się przytrafiają. Trochę mamy problem z tym słowem wdzięczność, bo się też źle kojarzy gdzieś tam nasza kulturowa, nasze kulturowe obciążenie na zasadzie jakiegoś rewanszu, że wdzięczność to jest za coś komuś i to musi być coś dużego. A wdzięczność tak na co dzień to jest docenienie najmniejszych rzeczy. To nasze życie i jakość naszego życia budujemy z rzeczy codziennych, małych. Te wielkie zdarzają się od czasu do czasu, ale jeżeli zadbamy o tą codzienność i jej jakość, to poczujemy dużą różnicę jakości, du- dużą różnicę właśnie w poczuciu szczęś- szczęścia, szczęśliwości w życiu, e, takiego dobrego miejsca w życiu znowu. Mm, to jest jedna rzecz, czyli praktyka wdzięczności, zobaczenie wszystkiego najmniejszego w swoim codziennym dniu, ucieszenie się tym. W swojej naturze mamy tendencję do zauważania rzeczy negatywnych, bo tak nas stworzyła biologia. Dzięki temu, że byliśmy w stanie zauważać niebezpieczeństwo, byliśmy w stanie przeżyć. I psychologia pozytywna udowodniła, że na pięć wydarzeń, przeciętnie, na pięć wydarzeń w ciągu na przykład dnia, Tylko jedno będzie negatywne, a pięć będzie pozytywnych, ale zobaczmy, że my tego nie zauważamy, że to wymaga naszej świadomej decyzji, że będziemy to widzieć. Dostrzegajmy pozytywne rzeczy w swoim życiu, najmniejsze okruchy dobra z, z, ze strony innych ludzi, życzliwości, uśmiech, chęć pomocy, dobre słowo. Ucieszmy się tym. Budujmy ten nasz, te nasze zasoby pozytywnych doświadczeń, ale też budujmy sami te pozytywne doświadczenia. Dawajmy innym życzliwość, dawajmy innym uwagę. To nas też będzie wzmacniać. O tym też będzie przy następnym kroku, o relacjach. Dzisiaj trochę jeszcze o odpoczynku i o regeneracji. Um, jeżeli myślimy o słowie stres, to zawsze raczej <laughs> myślimy o nim w negatywnych kontekstach, tak? Czy jestem zestresowana, to znaczy, że um, w jakiś sposób moje ciało cierpi, um, mam blokadę psychiczną, tak? Bo boję się, co, co mam na przykład powiedzieć, mam tremę. Generalnie stres jest kojarzony negatywnie. A tak naprawdę stres ma swoją pozytywną twarz. Jest to tak zwany eustres, czyli nasza mobilizacja. Bez tego eustresu nie wstalibyśmy z łóżka, nie zmobilizowalibyśmy się do niczego. I ten eustres jest wtedy dobry, kiedy na przykład czujemy tą mobilizację, czujemy się trochę zestresowani, ale nie na tyle, żeby to nas blokowało i pokonujemy pewne wyzwania, dajemy radę, na przykład kończymy jakieś zadanie, które było wymagające od nas. Wtedy ten stres nie ma negatywnego skutku na nasze ciało. Jednak jeżeli to jest dystres, czyli tego stresu jest za dużo, na przykład żyjemy w środowisku, które jest, nie wspiera nas, nie, nie mamy czasu na regenerację, właśnie otaczamy się, karmimy się treściami, które nas nie wspierają, mamy dużo wyzwań w swoim życiu, mamy, czujemy też presję czasu, spieszymy się, to wtedy ten stres ma negatywne skutki też na nasze zdrowie i to się często objawia w chorobach psychosomatycznych, ale to już też <laughs> temat rzeka, nie na ten moment. Warto zadbać o to, żeby odpoczywać, żeby się regenerować. I takim A <clears throat> układem w naszym organizmie, który pomaga się nam regenerować, jest układ przywspółczulny, parasympatyczny. Układ sympatyczny powoduje, że się mobilizujemy, układ parasympatyczny powoduje, że się regenerujemy. Jak go uruchomić? Uruchamiamy go w najprostszy sposób, zwracając uwagę na oddychanie. Jeżeli wydłużamy, koncentrujemy się na oddechu świadomie i wydłużamy wydech, to już zwalniają się procesy w naszym ciele. Już wtedy jesteśmy się w stanie zregenerować. To jest też sen oczywiście, ale to też jest ruch fizyczny, to jest kontakt z naturą. Tu potrzeba przynajmniej jednej godziny takiego pobycia w naturze, żeby odczuć dobre skutki. Ale co ciekawe, to też jest patrzenie na coś, co jest naturalne, na przykład otaczanie się kwiatami, albo nawet i zdjęcie lasu, na przykład na ścianie. Jeżeli się patrzymy na takie zdjęcie, to nasz mózg to przyjmuje jako kontakt z naturą i też powoduje, że się lepiej poczujemy. Głaskanie zwierząt, przytulanie się, przytulanie się do ludzi. Mówimy, że potrzebujemy czterech przytuleń dziennie, żeby przeżyć, a im więcej, tym lepiej, żeby się rozwijać. Potrzebujemy dotyku. Szczególnie teraz to jest ważne, kiedy ten dotyk został ograniczony w znacznym stopniu przez pandemię. Kolejnym elementem, który możemy uruchomić, to tak zwany stan flow, czyli wszystkie czynności, które sprawiają nam przyjemność, gdzie zapominamy o tym, że czas upływa. To może być malowanie, ale to może być też spacer, to może być um, opieka nad dziećmi, co lubimy. Wtedy zatracamy się w tym w jakiś sposób, ale też się regenerujemy. Co ciekawe, wdzięczność jest też jednym z elementów, który nas regeneruje, który na, powoduje, że ten stres um, organizmu nie będzie tak szkodliwy dla nas. Łapiemy równowagę. Też modlitwa i medytacja, pomaganie innym, życzliwość, opiekowanie się innymi i niesamowite, że też patrzenie na to, na, na akty życzliwości innych, czyli filmiki na YouTube um, czy na Facebooku, które pokazują, że ktoś komuś pomógł, są tak popularne, dlatego że dobrze się po ich obejrzeniu czujemy, lepiej się czujemy. Zadbajmy o to, jest wiele rzeczy, które możemy sobie zrobić dla siebie, żeby przywrócić równowagę ciała, żeby się lepiej poczuć, żeby stres nas nie niszczył.
W takim razie pora na ćwiczenie. Ćwiczenie będzie związane z wdzięcznością w zeszycie, który macie. Bardzo Was proszę o to, żebyście sobie zapisali minimum pięć rzeczy, za które jesteście wdzięczni codziennie, minimum przez tydzień. Potem ta praktyka może przejść już tylko na zasadzie pomyślenia o tych rzeczach, ale na początek dobrze je zapisać. A druga lista to jest lista właśnie tych wszystkich swoich sukcesów, mniejszych, większych. W dłuższej perspektywie czasowej zobaczmy na siebie może z, z, z dystansu, w sensie, że bez takiego oceniania, nie, to nie jest sukces. Tego nie mogę zapisać, bo to jest zbyt trywialne. Popatrzmy, jakby na to popatrzyła osoba z zewnątrz. Osoba z zewnątrz po prostu dostrzeże fakty, czyli wypisze wszystko. Nie będzie się zastanawiać, tak? Nie będzie, o, to jest za mały sukces, bo to nie jest jej sukces, dlatego ona będzie bardziej obiektywna. Jeżeli potrzebujemy, poprośmy o pomoc kogoś bliskiego, żeby siebie zbudować, żeby siebie wzmocnić. Potrzebujemy to zobaczyć. To nie przychodzi samo, to jest proces. Poczucie własnej wartości też może się wahać w czasie. Raz możemy się lepiej czuć, raz się możemy gorzej czuć. Jeżeli się będziemy gorzej czuć, to wtedy wróćmy do tych zapisków, wróćmy do tych list i do listy wdzięczności, i do listy swoich sukcesów i ucieszmy się tym. Wtedy poczujemy się lepiej. Tak, dzisiaj o sobie źle myślę, a, ale mam i to, i to, i to do, do docenienia. Na koniec jeszcze chyba już znane badanie z, porównujące zasoby ludzkości. Jeśli masz do, dach nad głową, jeżeli masz co, co jeść, jeżeli masz, masz dostęp do bieżącej wody, jeżeli masz dostęp do technologii, do samochodu, do, masz telefon komórkowy, masz dostęp do internetu, masz ubrania, o które się nie musisz troszczyć, bo możesz pójść i kupić, to zapewne należysz do mniej niż dziesięć procent ludzkości na siedem miliardów ludzi. Pomyślmy o tym, doceńmy to. Mamy dużo szczęścia mieszkając tutaj w centrum Europy, w takich, a nie innych czasach. I na tym chcę zakończyć. Do zobaczenia jutro. Miłego dnia.